Człowiek podejrzany o poważne przestępstwa po prostu znika.
Trzeba przyznać, że jest to ewenement. Były wiceminister sprawiedliwości Rzeczpospolitej zaczął uciekać.
Nie dość, że zaczął uciekać, to najpierw uciekł w śmieszność.
Spójrzcie, uciekinier PiSu, PiS jest taki. No tak, ale naprawdę, kompromitacja naszego państwa jest tutaj ogromna.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.
A zanim zaczniemy naszą pasjonującą rozmowę, zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał. Subskrybujcie go, bo wciąż niespełna pięćdziesiąt procent pamięta o tym, żeby nacisnąć dzwoneczek i subskrybować po to, żeby nic Was nie ominęło i żebyście zawsze z gońcem kropka p l byli na czasie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To wszystko działa. Wy działacie, Goniec działa dla Was. Drodzy Państwo, no szok i niedowierzanie. Drugi raz w tej kadencji muszę patrzeć, jak człowiek podejrzany o poważne przestępstwa po prostu znika, wychodzi sobie i jedzie na wakacje, nie wiadomo gdzie. Nie bardzo mi się to podoba, a jak pewnie się domyślacie, chodzi nie o byle kogo, tylko o samego dyrektora nadzorującego ministra Fundusz Sprawiedliwości Marcina Romanowskiego. Wojtek, najnowsze yy, <clears throat> doniesienia nazwałeś krótko. No to jest kompromitacja, Radek. Dlaczego tak mówisz?
To jest, to jest absolutna kompromitacja i to po raz kolejny w sprawie Romanowskiego. Wcześniej prokuratura, e, mówiąc wprost, dała tutaj ciała w związku z tym, że wystarczyło dopełnić, dopełnić, e, dopełnić formalności, żeby ten immunitet wcześniej chronią, chroniący Romanowskiego został zdjęty. Chodzi tutaj o Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy. No i jeżeli chodzi o tą kwestię, wtedy też zabrakło tych formalności, Romanowski musiał zostać wypuszczony z aresztu. Teraz mamy kolejną kompromitację, kiedy no, została zasądzona już tutaj, zostało zasądzone trzy miesiące właśnie aresztu dla pana Romanowskiego. No i tak naprawdę już jeżeli była taka decyzja, no to w pewnym sensie albo powinna, powinno wyegzekwowanie nastąpić szybciej, albo powinien być pod jakąś obserwacją służb, no ale po raz kolejny dochodzi tutaj do tego, że no w ogóle trzeba przyznać, że jest to ewenement. Były wiceminister sprawiedliwości Rzeczpospolitej zaczął uciekać.
Nie dość, że zaczął uciekać, to najpierw uciekł w śmieszność, bo drodzy Państwo, no przykro mi to mówić, ale akurat dość często zajmuję się tematami medycznymi, nie tylko prywatnie, ale i służbowo i dość dużo o takich procedurach medycznych w stosunku do ludzi podejrzanych, a nawet skazanych wiem.
Niektóre rzeczy nadają się tylko na słuchanie po dwudziestej czwartej. No, ale powiem, że ja jestem akurat w takiej wyjątkowo mm, dobrej pozycji, ponieważ moja dobra bardzo koleżanka właśnie poszła na zabieg i robiła sobie nos. I powiem szczerze, jak zobaczyłem jej zdjęcie, kiedy już operacja się udała i potem zobaczyłem zdjęcie pana Romanowskiego, to powiem szczerze, to wyglądało dość podobnie. No i nie możemy uciekać od tego zjawiska już dość powszechnego, że wszyscy w PiSie się rozchorowują, jak tylko trzeba zeznawać, przyjść na um, komisję i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że nie wszyscy, nie łapcie mnie za słówko, ale jest to na pewno nadreprezentacja. No,
Przypominam sobie na Zbigniewa Ziobrę. Jest taki filmik, na którym Zbigniew Ziobro wyśmiewa się właśnie z takich przestępców, że jak przychodzi co do czego, to właśnie nagle zaczynają chorować, symulować, wyjeżdżać do obcych krajów. No i w końcu, w końcu przyszła kryska na Matyska.
no właśnie, no nie śmiej się, kto się, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, ale do śmiechu nie jest moim zdaniem nikomu, bo przy okazji no ujawniły się poważne bardzo wątpliwości co do, no po pierwsze immunitetu, po drugie działania służb w takich sytuacjach, kiedy ktoś chroniony immunitetem może być aresztowany, może być podejrzany o jakieś przestępstwa. Widać, że tutaj nie mamy wypracowanego żadnego modelu, bo posłuchaj, policjant znający się na swojej robocie, pozdrawiam serdecznie, Marcin Miksza, były oficer C B S i e, o ksywie Borys, takiej operacyjnej, no jest e, <laughs> wielce zawiedziony postawą służb i pisał o tym na Twitterze, że to nie jest normalne, że nie pilnuje się takiego człowieka, bo jeśli istnieje zagrożenie, że będzie nakaz aresztowania, no to trzeba takiego człowieka mieć na oku. No i zaraz potem drugi y, ro- rozmówca na X-ie, akurat Robert Zieliński, dziennikarz śledczy T V N u, pytał, no i sugerował, że nie ma w zasadzie podstaw do tego prawnych. Na co pan Miksza odpowiedział, ja wiem swoje generalnie, możecie tą mm, dyskusję sobie poczytać na X-ie, ale mówię o tym dlatego, że zobacz, ja się y, już wyobraziłem sobie, co by zrobił PiS, jakby Marcin Romanowski sfilmował ludzi, którzy go śledzą. No to przecież by było zaraz, że Białoruś, że to jak u Putina, śledzą opozycję, nie ma prywatności i tak dalej. Ja oczywiście jestem adwokatem diabła, ale potrafię sobie wyobrazić różne dylematy, które miała władza. W tym wypadku akurat to jest chyba kwestia właśnie policji. No i y, kończy się to takim, no, Bym powiedział, jedynym możliwym wyjściem, o którym dzisiaj informują media już od południa, czyli listem gończym.
I ja rozumiem, że obecna władza będzie tutaj poniekąd no tak zgrywać taką sytuację związaną z tym, że spójrzcie, uciekinier PiSu, PiS jest taki. No tak, ale naprawdę kompromitacja naszego państwa jest tutaj ogromna i to spoczywa właśnie. Nie wiem, nie widzę powodu, żeby rządzący z tej, z tej sytuacji jakkolwiek nawet w kwestii tego, jak będzie to prezentowane w mediach, żeby mieli jakikolwiek powód do radości, bo to jest ich kompletna kompromitacja. Z jednej strony mówimy tutaj o jakiś, nie wiem, ktoś tak mówi, o przyspieszeniu właśnie rozliczenia rządów Prawa i Sprawiedliwości i to miał być jeden z tych symboli przyspieszenia, no to się okazało, że tak przyspieszył, że aż uciekł.
Bodnar.
No a sprawa jest poważna, dlatego że miał tutaj Marcin Romanowski nawet jedenaście zarzutów, w tym na przykład sto siedem milionów złotych, usiłowa- przywłaszczenie sto siedem milionów złotych i usiłowanie przywłaszczenia pięćdziesięciu ośmiu milionów złotych.
I zagrożenie karą nawet chyba tam do dwudziestu lat więzienia, o ile pamiętam. W każdym razie bardzo e, długoletnia kara więzienia. No i wiecie Państwo, była wielka dyskusja w mediach. Po co w ogóle? Przecież nie będzie żadnego aresztu. Już od lata on o wszystkim wiedział, było opisane, były y, publikowane nagrania, stenogramy, nie wiadomo co, to co on może mataczyć? No i okazuje się, że oczywiście, że może, bo jak tylko y, pojawiło się polecenie dostarczenia go do aresztu, to dał drapaka, no bo nie da się tego inaczej powiedzieć i powiem szczerze, jestem szczególnie tutaj oburzony akurat narracją ludzi, którzy popierają Marcina Romanowskiego, bo oni mówią, że on robi obywatelskie nieposłuszeństwo. To jest, proszę Państwa, obrzydliwa manipulacja. I powiem, co to jest obywatelskie nieposłuszeństwo, bo to jest dość ważne. Istnieją systemy, w których prawo działa przeciwko obywatelom i obywatele przeciwko prawu występują tak, że robią obywatelskie nieposłuszeństwo, czyli nie stosują się do tego prawa, ale jest jeden warunek. Oni muszą ponieść konsekwencje. Oni nie akceptują tego prawa, ale to oznacza, że i tak poniosą konsekwencje, żeby dawać w pewien sposób jasny sygnał, jak bardzo złe regulacje ich dotknęły i tak dalej, i tak dalej. Marcin Romanowski po prostu zachowuje się jak człowiek, no jak pospolity przestępca, który chce uniknąć kary, mimo że tej kary jeszcze nie ma i to nie jest kara i Marcin Romanowski bardzo pracował na to, żeby do tego aresztu trafić. A jeśli nie pamiętacie, to posłuchajcie chociażby taśm Mraza, gdzie rozmawia z panią i opowiada, dywagują o tym, jak tutaj się zachować, kiedy już prokuratura przyjdzie, kiedy policja zapuka do drzwi. No to wszystko naprawdę dla sędziego jest oczywistą oczywistością. I mówię o tym jasno, że Marcin Romanowski no, stracił w moich oczach już resztki chyba jakiegokolwiek honoru, bo po tych miesiącach, no cóż, mamy pewną jasność. Natomiast Wszystko zaczęło się latem, pamiętajmy. Bo wiesz, co było latem. Latem wszystko było przygotowane przez prokuraturę, zdawało się, i kilku prawników zwróciło uwagę, że może być problem z immunitetem w, parla- w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy. To przypomnij, jak to było, bo ja już po prostu to czepiane z ust.
No cóż, jeżeli chodzi o tą kwestię, no to kilku prawników zwracało uwagę, że ten immunitet nadal może go obowiązywać. No ja muszę przyznać, że to była sprawa zaskakująca z tego powodu, że no nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli Marcin Romanowski należał do Zgromadzenia Parlamentarnego Europy, jeżeli, jeżeli każdy ma tam immunitet, no to należało się uchylenie takiego immunitetu, należało się po takie po prostu zgłosić. Tym bardziej, że później, jak pokazały wydarzenia późniejsze, była to jedynie formalność i nie było tutaj żadnego, żadnego bynajmniej oporu przed zdjęciem tego immunitetu. No tymczasem jednak dokonano, dokonano tego zatrzymania Marcina Romanowskiego przedwcześnie, no i efektem ostatecznym było to, że po prostu Marcin Romanowski został zwolniony z aresztu i prokuratura musiała po raz kolejny przedstawić mu zarzuty, nieco zmieniając również i dodając kolejne tutaj zarzuty.
No właśnie, zmieniła zarzuty, ale to bynajmniej nie będzie mu pomagać w przyszłości. Natomiast to jest fakt i lekcja, z której należy wyciągnąć wnioski. Prokuratorzy nie słuchali prawników i mimo że prawnicy ostrzegali, że trzeba wystąpić o immunitet do Zgromadzenia Parlamentarnego, nie zrobili tego. I dlatego w, w sumie chciałem powiedzieć nawet, że gdyby to zrobili, to Marcin Romanowski dawno by, yy, by siedział w areszcie, ale powinienem powiedzieć, gdyby to zrobili, być może Marcin Romanowski już by odsiedział swój areszt i już by nie było obawy matactwa. Można było zrealizować różne rzeczy, podczas gdy on był zamknięty za kratami i nie może swoimi mackami, ani Opus Dei, ani Suwerenną, ani Solidarną Polską, ani żadnymi innymi no, swoimi nieformalnymi sposobami wpływać na dobro śledztwa. A teraz mamy, drodzy Państwo, grudzień. Nie wiemy, gdzie on jest. Ja oczywiście trzymam kciuki, żeby minister spraw wewnętrznych Tomasz Siemoniak mógł dalej mówić, że Polska zawsze znajdzie każdego, kto będzie próbował uniknąć kary w związku z, ze złamaniem prawa przed polskim wymiarem sprawiedliwości. No ale no nie wiem, powiem szczerze, niesmak zostaje.
No na pewno pozostanie tutaj ogromny niesmak. Ta sprawa, no ta ucieczka Romanowskiego, no to jest taki papierek lakmusowy tego, jak wyglądają rozliczenia. Albo niedopilnowane są procedury, albo rzeczy dzieją się za wolno, no i w ostateczności ci przestępcy po prostu umykają, albo pozostają nadal w służbach.
E, więc e, mamy też kolejne doniesienia tutaj, tak, widziałem, e, widziałem również na Twitterze pani Wrzosek, która miała teraz duży konflikt i odchodzi z e, tutaj minist-, pani prokurator, tak, e, no również wskazała na to, że są osoby pracujące, pracujące w Ministerstwie Sprawiedliwości, które były w poprzednim, że tak powiem, systemie.
Pani prokurator, tak.
Wcześniej była również e, sprawa, e, którą my przedstawialiśmy i służb C B A, m, dotycząca tego, że niektórzy wiceszefowie C B A, nawet Daniel Karpeta.
Daniel Karpeta, dokładnie, tak. Tydzień temu Państwu o tym mówiliśmy. To jest powód, który musi być rozpatrywany pod kątem tego typu wpadek, mówiąc delikatnie, bo ja oczywiście czytam też tweety y, pana ministra Adama Bodnara, w których on mówi, że już jest wymieniona prokuratura i, y, i teraz już naprawia wszystko, co było źle. Moglibyśmy cytować długo, bo to taki dłuższy wpis. No ale jednak no, fakty są takie, jakie są. I rzeczywiście teraz ten niesmaczny jednak konflikt między panią prokuratorką a otoczeniem ministra, no i też niektórymi prokuratorami, którzy jednak dystansują się do tego, co mówi pani prokurator. Z jednej strony fatalnie świadczy o tym, jak, jakie stosunki panują w prokuraturze, ale z drugiej strony no nie da się przynajmniej przed ludźmi nie odpowiadać na tego typu pytania i rzeczywiście powstaje wrażenie, że po prostu Polacy no, nie mają świadomości, jak bardzo nie ponieśli konsekwencji różni ludzie zaangażowani w działania przestępcze.
No właśnie i tak naprawdę dopóki, dopóki nasze służby, nasze państwo nie zostanie przynajmniej, nie ukarze takich ludzi, no to trudno będzie tutaj uniknąć spekulacji dotyczących tego, że takie sytuacje jak z Marcinem Romanowskim, że to jest jakiś przypadek.
Przypadek nie sądzę, to jest takie powtarzające się niestety przy dyskusjach o rozliczeniach pytanie.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.